Cześć, witam Was w takiej nowej serii, w której będę budował różne takie rzeczy, na przykład jakieś domki, jakieś właśnie wieżyczki, o takie jak tam, tak, jakieś takie różne rzeczy. Więc dzisiaj będę budował sobie wieżyczkę. To właśnie taką jak tam będę się trochę na tym wzorował, bo ogólnie to nie jestem stworzony do budowania, ale ogólnie lubię budować. No, no mi się to raczej podoba. Tak w wolnym czasie pobudować jest ok nawet. <laughs> W ogóle mam, y, mam nadzieję, że zrobię taką reklamę jakby z, właśnie reklamę tego serwera. I mam nadzieję, że to jest jakaś ranga ty. Właśnie spytam się, czy jest tu ranga YouTube. A jak jest, to się będę cieszył. Tak, się będę cieszył. Ha, ha, ha. Dobra. Muszę zrobić tutaj platformę jeszcze jedną. Hmm. Ciągle się pytam, tak, mam rękę. Cicho, mam rękę, super V I P. O, mamy mistrza. Ciekawe kto to. Ha. Chyba tu nie ma rangi. Ej, o, poczekajcie. Dobra. Teraz... Okej. Okay. W ogóle... Nie wiem, czy widzieliście komentarz pod Simsami. E, zaraz... Nie, albo nie. Chciałam go wam pokazać. To był właśnie od Byczkowskiego i to był taki komentarz trochę taki dziwny. Trochę mnie zdziwił, bo napisał mi Kacper: subnij mój kanał, to ja subnę twój. Subnij mój kanał, to ja subnę twój. Proś mnie o to. I ten komentarz mnie trochę zaskoczył ze strony Kacpra i to dla mnie to było trochę takie dziwne.
I trochę mi to się nie spodobało. Bo... Mm, dobra, już koniec. Kurde. Okej, schoda. Kurde. Głupia Baśka, idź sobie. No. No cóż, wiecie. Może nie będę skończył, bo jeszcze źle powiem i będziecie mieli, będziecie mnie hejtować. I nie chcę, żeby do tego właśnie doszło. Cegra... Co? Małe lupy? Wait, what? Nothing. <laughs> Kurde, źle zrobiłem. Bo ja nie chcę tych drabinek, drabinki są nudne i w ogóle fe. Teraz chcę te schody. Teraz chcę schodeczki. Takie z płytek. I który to raz ja już dzisiaj w tym odcinku spadłem? Drugi albo trzeci. Kto chce być na mojej wyspie? Byci to ja raczej nie chcę byci. Ja. Byci to ja być nie chcę. Byci to ja nie chcę, bo byci nie wiem dlaczego. Byci nie chcę. Ortografia. Kurde, napisałam wielkie A. Jak pracować na farmie? Jak pracować jako farmer? Wiem, na początku przeczytałem, jak pracować jako farmer. W sumie, hmm, może to ciekawe. Jak na takim serwerze Skyblock pracować jako farmer? Jeszcze no, zrozumiem, jak pracować na farmie. Ale jako farmer... Znaczy właśnie, no, tyle powiedziałam, że właśnie zrozumiem, jak pracować na farmie, ale jako farmer na serwerze Skyblock to już raczej niezbyt zrozumiałe to jest dla mnie. Dobra. Więc... Mm. Zobacz, czy się da normalnie wejść. Właśnie się już nie da. Okej. Schody. Dobra, tu sobie coś już nie przejdzie, nie? Dobra. Czyli musi być.
Banshee. W ogóle lubię Banshee. Banshee jest okej. Banshee jest fajna. Banshee, jeśli to oglądasz. Pozdrów mnie. Pozdrów. Pozdrów Igora w sumie. O, może tak. Lubię Igora. Igor jest okej. Ja go tam lubię. Jak cenię. Igor jest jedną, e, jednym z najlepszych youtuberów. Przynajmniej wobec mnie. E, bardzo go lubię. Bardzo go cenię Igora. I'm sorry. Wywaliło mnie troszeczkę. Więc okej. Powinienem sobie zrobić pauzę teraz. I trochę teraz źle zrobiłem. Kurde. Ale w sumie kto by mógł? Jeszcze, albo... Dobra, nieważne. Najwyżej nie podam wam I P. I w ogóle troszkę nie wiecie, jaki mam nick. <laughs> Chyba że tam na początku było wyświetlone. Witaj. Witaj mój nick. Na przykład i to byłby mały przypał z mojej strony. Dobra, wieża na razie prezentuje się o... No jeszcze nie jest skończona, ale to mi jeszcze w sumie chwilę zajmie. Okej. Jest tu ktoś z moich znajomych. Eee, nie wiem. Nie wiem. Nie znam twoich znajomych. Człowieku, ja twoim znajomym nie, nie jestem. Mm, w ogóle tak. Możecie mi napisać w komentarzu na przykład, czy chcecie ze mną nagrać. Mi było miło, jakby ktoś ze mną nagrał, tylko jakoś tak. Eee, do dwunastki. Jakoś tak. Oczywiście bez przesady, że ja nie mogę wiecie. Dobra, sil, sil, sil. What? Dobra. Eee, więc wiecie. Ja zaraz będę musiał kończyć, tylko dokończę wyspę, bo teraz zrobię Cięcie, ja tu dobuduję i pokażę wam, jak to jest zrobione, albo nie. Nie, tak nie będzie. Na YouTube. Tak. Wow. Dobra. No to...